Dobrze Was widzieć <laughs> na naszym piątkowym spotkaniu. O, Stella też chciała się przywitać, także siema. <laughs> Dobra, Facebook też już jest odpalony, a także mam nadzieję, że tutaj wszystko też gra. O, kot towarzysz. Jeszcze tylko sprawdzę dźwięk. Możecie mi napisać, proszę kochani, napiszcie mi, czy dobrze widać i czy dobrze słychać. Proszę, dajcie mi znać. Mam nadzieję, że o, na Facebooku chyba słychać. Także jak możecie, to dajcie mi znać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczna. Zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku. Dobra, poszło. Okej, kochani, no to w takim razie witam się z Wami jeszcze raz serdecznie na naszym spotkaniu piątkowym, na live'ie od serca. Dzisiejszym tematem będzie życie w spójności z sercem. <laughs> Dzięki, czyli wszystko dobrze, to super. Tak naprawdę jest to bardzo obszerny temat i można by o nim mówić i mówić, <laughs> ale dzisiaj chciałabym się skupić na tym, na takim jednym zadaniu, na takim jednym wyzwaniu, które w trakcie tego spotkania Wam zaproponuję. Takim ćwiczeniu, które tak naprawdę może nam pomóc żyć bliżej siebie, w zgodzie ze sobą, ze swoją prawdziwą naturą, z tym, jacy jesteśmy w serduchu. O, cześć Margaretka, hej, <laughs> dzięki za info. Także słuchajcie, wygodnie tutaj usiądę. I ten. <laughs> I już będę do Was mówić. Kicia. Tutaj o, usiądź sobie wygodnie, dobra. <laughs> Chciałam powiedzieć, że każdy z nas rodzi się z pewnym potencjałem. Każdy z nas jest jak taki, taka metafora mi dzisiaj przyszła do głowy podczas porannego biegania, że każdy z nas jest takim puzzlem, który pasuje idealnie do układanki wszechświata. I każdy z nas rodzi się jako taki idealny puzzle. Po prostu taki, jak ma być. O takim kształcie, który jest niepowtarzalny, który tak naprawdę... Tu trochę krzywo. Cześć, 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 cześć Justyna. Hej. <laughs> <laughs> Tak, koteł. Mam dwa koteły, Lunę i Stellę. Tutaj mi akurat Stella towarzyszy. Więc każdy z nas jest tym puzzlem w momencie narodzin. I co się później dzieje z nami? My jako dzieci mamy jakieś naturalne, towarzyszące nam uzdolnienia. Mamy pewne takie ciągoty w jakimś kierunku, po prostu coś nam się podoba, tak? Intuicyjnie, instynktownie do czegoś nas ciągnie, do jakichś form aktywności, do jakichś określonych sposobów spędzania czasu. Czy lubimy na przykład być często wśród ludzi, czy może lubimy się wycofywać do swojej przestrzeni częściej. Czy lubimy bardziej, na przykład dzieci, można to obserwować, tak, w przedszkolu, czy bardziej ciągnie nas do zabawy w grupie, czy bardziej ciągnie nas do jakiegoś takiego bardziej działania indywidualnie. Czy przechodzimy jakby w naturalny sposób, jak jesteśmy już w grupie, to czy przyjmujemy taką pozycję lidera, czy bardziej jesteśmy po prostu jednym z członków zespołu, który za liderem woli podążać. Jakby to są nasze naturalne uwarunkowania, czy nie, źle, nie, wróć, nie uwarunkowania. To jest po prostu naturalna część naszej matrycy, struktury, tego, jacy się rodzimy, jacy przychodzimy na ten świat. I tacy, jacy jesteśmy, jesteśmy idealni. To jest po prostu tak, jak ma być. Przychodzimy tutaj z takim potencjałem, z takimi talentami, z takimi naturalnymi zdolnościami, które możemy rozwinąć, które możemy przepięknie po prostu dopasować do tego świata. Ale na takiej zasadzie, że to nie my mamy zmieniać kształt tego puzzla, w którym jesteśmy, tylko jak my będziemy tym puzzlem w taki sposób naturalny, czyli właśnie nie będziemy go modyfikować sztucznie, to wtedy ten puzzle będzie idealnie pasował do wszechświata. Wtedy my będziemy się czuć na swoim miejscu, będziemy mogli czuć spełnienie, przepływ, flow, miłość, radość, obfitość, wszystko to, co każdemu z nas przynależy z urodzenia. I każdy z nas ma do tego prawo, każdy z nas ma możliwość być w tym swoim stanie flow, w tym stanie swoim przepływu. Tylko co się dzieje?
Dzieje się tak, że każdy z nas, i to też w moim przekonaniu, oczywiście nie musicie się z takim poglądem zgadzać, ale w moim przekonaniu to też nie jest przypadkowe. <laughs> Rodzimy się w określonej rodzinie, mamy określonych rodziców, którzy być może nie do końca będą rozumieli, tak, tą naszą naturę, bo oni mogą być inni niż my. Mogą być też podobni, to też jak najbardziej może się tak zdarzyć. I teraz, ale wielu z nas, i później jest szkoła, tak, później są systemy, i wielu z nas jest w pewien sposób, jeśli, no właściwie wszyscy, tak, jesteśmy w szkole, w określony sposób programowani. I nasza natura, nasz naturalny potencjał, ten puzzle, którym jesteśmy, każdy z nas jest innym puzzlem troszeczkę, tak? Oczywiście mamy wspólny mianownik, ale jest ten indywidualizm, jest ta niezwykłość, jest jakaś ta iskra w nas. Jeden ma do tego zdolności, drugi ma charyzmę do tego i tak dalej, i tak dalej. Każdy po prostu ma coś innego, każdego do czegoś innego też może ciągnąć naturalnie i to jest w porządku. Nie jest w porządku to, że nas się w systemie chce ujednolicić, tak? Nas się chce wszystkich sprowadzić do po prostu identyko, wiecie, w szkole, <laughs> na maturze z polskiego, tak, musisz się strzelać w klucz. Nie jest ceniony jakby twój indywidualizm. Nie jest ceniony twoje indywidualne spojrzenie na świat, twoje myślenie, twój sposób patrzenia. Nie. System edukacyjny niestety jest bardzo wypaczony w tym obszarze, w moim przekonaniu. I po prostu ten naturalny puzzle, którym my byliśmy, zaczyna się zniekształcać. I my próbujemy potem, nie wiemy, co się dzieje, tak? Nie do końca rozumiemy, co się z nami dzieje. Coś idzie nie tak, mamy jakieś problemy, mamy jakieś trudności, nie umiemy się odnaleźć, nie czujemy się do końca na swoim miejscu. Nie wiem, później nie odnajdujemy się na przykład, nie jesteśmy spełnieni na przykład w pracy, tak? Wielu ludzi nie lubi swojej pracy. I coś nam nie gra, coś tu jest nie tak. Dlaczego tak to wygląda? Dlatego tak to wygląda, że my zamiast z tą naszą naturalnym potencjałem, z tym, co po prostu jest dla nas naturalne, czyli przychodzi z łatwością, z lekkością. Jeżeli byśmy to robili, to żyłoby nam się dużo, dużo fajniej, byśmy dużo więcej mogli dać wartości, bo bylibyśmy po prostu sobą. Ale jest to tak trudne dla nas, ponieważ tyle warstw gdzieś tam cudzych przekonań, sposobów funkcjonowania nam ponakładano, że potrzebujemy się temu potem przyjrzeć, potrzebujemy odkryć, co jest nasze, co nie jest nasze, co totalnie w ogóle już z nami nie rezonuje i Co po prostu totalnie właśnie nas zniekształca. Czasami jest to długi proces i wymaga po prostu mega cierpliwości, wytrwałości, zaangażowania, żeby to poodkrywać. I też tym się zajmujemy między innymi na sesjach coachingowych, które ja prowadzę. Natomiast o czym chciałam dzisiaj powiedzieć, to że jest taka prosta metoda, takie proste ćwiczenie, które bardzo może nam pomóc, naprawdę bardzo może nam pomóc, żeby coraz częściej wskakiwać na te nasze właściwe tory, na właściwe tory naturalnego naszego funkcjonowania. Zaraz o tym ćwiczeniu powiem, tylko przeczytam, co pisze Piotrek <laughs> z gabinetu osobowości. Wiesz, co jest największą tragedią tego świata? Ludzie, którzy nigdy nie odkryli, co naprawdę chcą robić i do czego mają zdolności. Synowie, którzy zostają kowalami, bo ich ojcowie byli kowalami. Ludzi, czekaj, bo tutaj nie wiem, czy to się nie dopisało, czy ja nie mogę tego doczytać, ale może jak tu kliknę, to będę mogła to doczytać. Nie, nie widzę. Pratchett rządzi. <laughs> Tak, ale ludzi i tam coś jeszcze chyba było, więc jak możesz, to proszę cię dopisz, żebym wiedziała, co tam jeszcze było. Ale zgadzam się, jak najbardziej się z tobą zgadzam. I to jest w ogóle wszystko takie pomylone, pomieszane w tym sensie, że czasami na przykład jeżeli rodzice są nieświadomi i nie rozumieją do końca, o zaraz doczytam, natury swojego dziecka i no tak się często dzieje, na przykład oczekują, tak, że to dziecko pójdzie ich śladami, na przykład, a to dziecko jest zupełnie w ogóle inne i to nie jest dla niego, ale nie wiem, ma przejąć na przykład rodzinną firmę, no bo tak będzie dobrze, bezpiecznie dla niego, ale się nie będzie w tym odnajdywać i spełniać, więc tak, zgadzam się z tobą w 100%. Ludzie, którzy mogliby fantastycznie grać na flecie, ale starzeją się, umierają, nie widząc żadnego instrumentu muzycznego, więc zostają oraczami. Ludzie obdarzeni talentem, którego nigdy nie poznają. Tak, w 100% jakby tutaj po prostu rozumiemy się. <laughs> Fajnie, fajnie. Dziękuję Ci bardzo za ten komentarz. Tak, więc słuchajcie, dla mnie osobiście w moim procesie bardzo pomocna była uważność, mindfulness, więc jakby tutaj wszemi wobec wszystkim o tym mówię i do tego zapraszam i też w moich programach, między innymi w Kreatorce Serca, bardzo mocno kładziemy nacisk na tą uważność, czyli na właśnie wchodzenie do wnętrza, obserwowanie, co się w nas dzieje. Też Piękna metoda to jest pisanie w dzienniku, gdzie możemy faktycznie dużo zobaczyć, co tam w serduchu gra. I możemy też korzystać właśnie z różnych ćwiczeń rozwojowych. I ja dzisiaj chciałam powiedzieć właśnie o tym jednym ćwiczonku, które bardzo fajnie może spowodować, że my w regularny sposób będziemy łączyć się z naszym naturalnym potencjałem. I to może wydawać się takie proste i banalne, ale gdy będziemy to robić regularnie, to coraz częściej będziemy wskakiwać jakby na ten nasz puzzle będzie się oczyszczał, on będzie się stawał coraz bardziej taki nasz. I zaraz o tym ćwiczeniu powiem, tylko jeszcze przeczytam, co piszecie. Mati pisze, czasami rodzice wymuszają na dzieciach swoje własne ambicje, których nigdy nie udało im się osiągnąć. Tak, to też jest temat jak rzeka, ale absolutnie również się z tym zgadzam. I słuchajcie, to ćwiczenie polega na tym, żebyś przypomniał sobie, co w dzieciństwie sprawiało ci autentycznie frajdę. Co w dzieciństwie, takim wczesnym dzieciństwie, być może w wieku 6, 7, 8 lat, kiedy jeszcze no gdzieś tak na takim początkowym etapie, gdzie już masz wspomnienia, ale są to takie wczesne wspomnienia, w jaki sposób lubiłaś, lubiłeś spędzać czas wolny, tak? Czy to było właśnie wśród dzieci, tak? Czy wśród ludzi, czy może bardziej gdzieś na uboczu? Czy nie wiem, lubiłaś, lubiłeś rysować, może lubiłeś tańczyć, śpiewać, bawić się w coś, nie wiem, eksplorować naturę i tak dalej, i tak dalej. I ja słuchajcie, jak zaczęłam właśnie tą podróż do siebie parę lat temu, to odkryłam, że ja bardzo, bardzo, bardzo lubię spędzać czas na łonie natury w samotności. I w dzieciństwie też tak było. W dzieciństwie faktycznie gdzieś tam na wakacjach nad jeziorem, jak była taka możliwość, była taka przestrzeń, to gdzieś tam latałam za motylkami i po prostu mogłam spędzić cały dzień na łące i w ogóle się nie nudziłam, byłam totalnie w tu i teraz zadowolona, szczęśliwa i w ogóle miałam mnóstwo inspiracji. I później lubiłam coś sobie tam potworzyć, tak? To jakby była druga rzecz, czyli na przykład lubiłam sobie, tworzyłam jakieś takie <laughs> czasopisma, coś tam sobie pisałam, coś rysowałam, coś tworzyłam sobie. I po prostu w dorosłym życiu, kiedy zaczęłam tą podróż do siebie, zaczęłam z powrotem wyprowadzać siebie na łono natury, właśnie w samotności, czyli tak jak to było dla mnie naturalne i to było dla mnie dobre, bo to było po prostu moje. I zaczęłam do tego wracać. Tak prosta rzecz, jak wyprowadzanie siebie właśnie regularne na to łono natury, spowodowało automatycznie, to było powtarzane i jest cały czas, że zaczął się jakiś taki nowy po prostu przepływ zadziewać w moim życiu. I właśnie zaczęła znowu ta kreacja ze mnie wypływać i zaczęłam coś znowu sobie tworzyć, tak? Później napisałam książkę i to wszystko zaczęło płynąć. Więc chodzi o to i zapraszam Was dzisiaj do tego, żeby wykonać to jedno ćwiczenie. Regularnie zastanowić się, co było takiego w dzieciństwie, co faktycznie sprawiało mi autentycznie radość. Nie, że ktoś mi kazał, nie, że ktoś mi coś narzucał, nie. To, co było takie totalnie moje, totalnie, totalnie moje. I jeszcze się podzielę jedną z wami tutaj rzeczą. To nie musi być tak, że ta aktywność właśnie z czasu dzieciństwa, która sprawiała Wam autentyczną radość i zadowolenie, że to oznacza jakby przenieść, że to teraz trzeba przenieść zero-jedynkowo, nie? Czyli okej, ja wtedy coś tam rysowałam, to ja teraz mam, moim powołaniem jest, że ja mam teraz być, kurde, malarzem nagle, tak? Nie o to chodzi, ale chodzi o to, że jak my zaczniemy robić to, co sprawiało nam radość, to w pewien sposób wracamy do tej naszej prawdziwej natury. Może się okazać, że pojawią się inne rzeczy, inne aktywności, które będą z nami rezonowały i tak dalej, ale my zaczynamy łączyć się z tym naszym naturalnym strumieniem. Podam drugi przykład z mojego dzieciństwa. Uwielbiałam, też w samotności, ale uwielbiałam sobie włączać jakieś piosenki, śpiewać, tańczyć, wiecie, wow, wow, wow. Mówię, że w poprzednim wcieleniu na pewno byłam piosenkarzem, bo bardziej mnie fascynowała muzyka w wykonaniu męskim i nadal tak jest. I słuchajcie, ja też do tego wróciłam jakiś czas temu i po prostu rano sobie śpiewam, tańczę. Oczywiście nikt tego nie widzi, nie słyszy. A nie ma <laughs> pewnie, chociaż też by mi to nie przeszkadzało, widownia też mogła być, ale wiecie, pół żartem, pół serio. Ale chodzi o to, że to mnie w naturalny sposób jakby ładuje i podłącza do tego mojego naturalnego przepływu. I wtedy, jak ja sobie to robię, to naturalnie później jest mi łatwiej się skoncentrować na mojej pracy, która też jest moją pasją, ale po prostu wchodzę w ten swój naturalny przepływ. Więc do tego Was zachęcam i zapraszam i myślę, że mam nadzieję, że to będzie dla Was fajne, pomocne, inspirujące ćwiczenie. Co pisze Babilandry? Uwielbiałam jako dziecko siedzieć w ogródku i obserwować małe zwierzątka typu ślimaki i tworzyć mikstury z różnego rodzaju roślinek. Wow, mega ciekawe, mega fajne. I rysowanie. No to masz tutaj pole po prostu do działania. Możesz sobie no, wrócić tutaj obserwacja tych zwierzątek. To takie wydaje mi się właśnie pełne tu i teraz. Także też piona <laughs> wirtualna. No więc kochani, takie ćwiczenie na dzisiaj. I to, co chcę Wam powiedzieć, że ostatnio zgłębiam, odkrywam i wchodzę gdzieś tam sobie w metodę, w system Human Design. Uważam, że jest to bardzo fajny i pomocny system, ponieważ jakby nie będę tutaj opowiadać podstaw, będzie webinar we wrześniu, to już Wam na Instastory wspomniałam, ale jeszcze teraz powiem. Będzie webinar we wrześniu. Ogólnie w programie, który prowadzę, Kreatorki Serca półrocznym, dziewczyny będą miały właśnie też we wrześniu w module o odkrywaniu naszego naturalnego potencjału, będą miały też elementy właśnie Human Design, bo stwierdziłam, że jest to tak fantastyczny system, tak pomocny. Jak dla mnie on przebija te wszystkie te rzeczy, które też są przydatne i które znam absolutnie, na przykład test Gallupa, tak, czy test talentów. Human Design, jak dla mnie, póki co, z tego co ja poznałam, to jest po prostu petarda. I to, jak się naprawdę można odkryć tam siebie. Dla mnie to już, jakby ja ten system poznałam już po kilku latach takiego odkrywania ponownego siebie w dorosłym życiu i tego rozwoju osobistego, duchowego. Natomiast i pokazał mi wow, faktycznie, jak ja bym się dowiedziała, że to jest mój naturalny potencjał, naturalny wzorzec, że to jest mój sposób funkcjonowania naturalny, gdybym się dowiedziała 5 lat wcześniej, to by mi to jakby oszczędziło bardzo wielu frustracji, wiele złości, niezadowolenia, kiedy po prostu błądziłam i w ogóle jak dziecko we mgle nie wiedziałam, o co tutaj chodzi i dlaczego jestem niezadowolona, pracując na przykład w korpo, tak? To totalnie w ogóle nie był mój świat. Więc jakby mi system Human Design po prostu tak bardziej to wszystko potwierdził, ale pokazał mi i też analizując grafy innych osób, właśnie korzystając z Human Design. Human Design jest połączeniem takiego podejścia, jest systemem bardzo nowoczesnym, ale jest połączeniem astrologii, astrologii wedyjskiej, ale też gdzieś tam pracy z naszą matrycą DNA. To jest taki konglomerat, który też troszeczkę kwestia systemu czakralnego, tylko jakby już w bardziej nowoczesnej, innej odsłonie to wszystko łączy i pokazuje nam właśnie, jakie są nasze naturalne potencjały, jakie są nasze aktywacje, czyli w czym my po prostu w naturalny sposób, gdzie nas ciągnie, żebyśmy my się rozwijali, gdzie będzie dobrze, żebyśmy poszli, jakie mamy kanały aktywne, na przykład kanał talentu, kanał bycia liderem i tak dalej. To jest po prostu masa, masa inspirującej, interesującej wiedzy, ale tak jak mówię, o tym więcej sobie powiemy na webinarze we wrześniu. Jeżeli ktoś chce wziąć udział, to dawajcie mi już znać, bo będzie to grupa kameralna, ograniczona liczba miejsc będzie na webinarze, żebym też mogła właśnie bardziej indywidualnie do Was podejść. No, we wrześniu będę szczegóły mówić co i jak, ale już teraz Wam tutaj sygnalizuję. Stella.
Dobra, tutaj mi coś wyskoczyło. Moment, zobaczę, co piszecie. Mati, co pisze. Od małego kochałem wymyślać historie, pisać opowiadania, a gdy jeszcze nie umiałem pisać, to były historyjki obrazkowe. Do tej pory czasami coś napiszę. Super, super Mati. Właśnie, to jest czasami tak, że w dzieciństwie my w naturalny sposób gdzieś nas ciągnie, coś sobie robimy, ale przez dorosłych na przykład nie zostanie to dostrzeżone, nie zostanie to w jakiś sposób, nie wiem, pochwalone i my możemy po prostu od tego odejść, a może warto do tego wrócić. Także bardzo fajnie, że jesteś świadomy tego i czasami coś napiszę. No, to czasami. Może faktycznie warto by sięgać po nawet dziennik zwykły częściej, może to Ci pomoże połączyć się ze sobą. Nie wiem, czy to będzie tak, że po prostu to pisanie stanie się jeszcze ważniejsze dla Ciebie w kwestiach zawodowych, biznesowych, czy po prostu będzie dla Ciebie sposobem łączenia się ze sobą, ale tak czy owak myślę, że warto właśnie sobie do tego wrócić w takiej większej częstotliwości. Dobra, kochani, tyle na dzisiaj. Jeszcze na koniec tylko wylosujemy kartę od Louise Hay z afirmacją na dobry weekend i będziemy się żegnać. <laughs> Co my tutaj dzisiaj mamy? Losuję, losuję. Jest. Moja przestrzeń życiowa jest doskonała. Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu. Znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. Taka afirmacja na dzisiaj. I słuchajcie, właśnie a propos też tej przestrzeni i tego tematu, o którym mówiliśmy, to mi się teraz nasunęło, że warto właśnie w kontekście też tej przestrzeni, tego, jak się ubieramy też, wiecie, tych zewnętrznych atrybutów naszego życia, też zacząć eksplorować, może eksperymentować. Być może są takie rzeczy, które też właśnie w dzieciństwie gdzieś nas do czegoś ciągnęło, do jakiegoś sposobu na przykład, no mieliśmy ograniczoną możliwość ekspresji jako dzieci, ale w tym sensie, że nie wiem, nie mogliśmy iść do sklepu wybrać ubrań, ale ja na przykład w dzieciństwie uwielbiałam nosić opaski i słuchajcie, ostatnio do tego wróciłam i w ogóle wow, <laughs> wiem, że to jest tylko jakiś tam mały aspekt, tak, naszego życia, nasz sposób właśnie wyrażania się poprzez wygląd zewnętrzny, ale to też może nam w pewien sposób aktywować tą naszą naturalną, ten nasz naturalny potencjał i przepływ. Może nam to dodatkowo pomóc, więc warto też w kontekście tej przestrzeni życiowej poeksperymentować. Nie wiem, kupić sobie świece, kwiaty, cokolwiek, co czujemy po prostu intuicyjnie. Jak ktoś tu mówił właśnie, że zwierzątka, że kontakt z naturą, coś, to właśnie może jakiś zorganizować sobie tak swoją przestrzeń, żeby było więcej tej natury też na przykład w domu. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, kochani, dzięki. <laughs> Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie sobie z tym działać i życzę Wam, żeby to ćwiczenie przyniosło Wam jakby kolejny kawałeczek poznania siebie. Piszcie do mnie jak było, jak przetestujecie, zrobicie sobie przez kilka dni, wrócicie do tej aktywności, która dawała Wam radość w dzieciństwie, czy coś się zmienia, czy może poziom energii Waszej się podniósł. Z mojego doświadczenia wynika, że bardzo często właśnie tak się dzieje, bo zaczynamy być bardziej w zgodzie z naszą naturą. Trzymajcie się, bardzo Wam dziękuję za obecność dzisiaj <laughs> i jesteśmy w kontakcie, widzimy się. Miłego dzionka, cześć, dzięki Marzenka, Tobie też i Wam wszystkim. Pa, pa, pa. <laughs> Rozłączam się.